Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Mutiny. Odwiedzimy sobie dzisiaj statek kupiecki. Mam nadzieję, że mi się uda, uda ulepszyć już na kolejny poziom statek. Powiem wam, że troszkę musiałem czekać na tego handlarza, znaczy na ten statek kupiecki. Wcześniej jakoś częściej mi się pokazywał, no ale może tak musi teraz być, wiecie. Dużo można tam teraz załatwić, tak? Może i dlatego tak jest właśnie. Dobra, weźmiemy to, najwyżej wrócimy. Jeszcze deski orzechowe, bo chcę się zamienić na mahoniowe. Nie mam ich dużo, ale zawsze coś. I czekajcie, jeszcze postawimy sobie właśnie safe. Mogę już. Możemy sobie go w każdym miejscu postawić. Nie wiem gdzie, powiem wam, już tak za bardzo miejsca tu nie mam. Nic tutaj nie zmieniałem jakoś. Hmm. Dobra, na razie postawmy sobie tu, zobaczymy jak to wygląda. Aha! I wiem do czego były te części sejfu. A czego to części sejfu z miedzi? A inaczej się chyba nazywały w sklepie. Zaraz pójdziemy. Znaczy u tego handlarza jednego. Okej, czyli już wiadomo. Ten sejf musimy zbudować. To inaczej niż w Westland. Tam od razu mogliśmy postawić. Ale fajnie, dobra. Będziemy do tego dążyć, żeby ten sejf zbudować. Ciekawe ile będziemy miał miejsc. Czy możemy sobie coś wsadzić? Coś tu mamy. Możemy. Mamy już zapięcia. Części miedziane też się zrobi. Tutaj dziesięć płyt, też łatwo, deski też. No tylko to. Ale to idziemy teraz na statek kupiecki i... Bo tego jeszcze nie widziałem. Mechanizm zamka. Ale zobaczcie, mamy napisane statek kupiecki, gdzie możemy dostać. Tu tak samo. Okej, fajnie, wszystko wiadomo. Co, lecimy. Lecimy już na ten statek i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wymianie, tak? Bo ogólnie tyle mi brakuje. Jedna kotwica, dwa maszty, no i jedenaście jeszcze desek mahoniowych. Na to może mi nie wystarczyć. Są, dokładnie. Części sejfu z miedzi. Dobra, mamy za czterdzieści monet. Ja to kupię na pewno, bo raczej innej opcji na chwilę obecną nie będzie. Kupimy. Mam trochę tych monet, nazbierało się. Ok, i jeszcze jedną. Mamy dwie. Co tutaj? Coś jest ciekawego? Nie ma nic w sumie. Tutaj na razie mamy to. Nic mi niepotrzebne. Ok.
dwieście. Spodnie pirata. No i dobra, i to u niego. I zobaczcie. Kurczę, nie starczy mi. Wcześniej chciał, chciał coś innego, tak mi się wydaje. Dokładnie. Czyli to jest... To jest... To się zmienia. Bo wcześniej chciał co innego. Chciał wiosła i te dulki za maszt. Mam jeszcze gdzieś tam zdjęcie. Kurczę. Mógłby, moglibyśmy... No też mi nie starczy. Ale drogo teraz. No trudno. Czyli to jest różnie. Tutaj chcę trzy maszty i trzy takie lunki. Tutaj trzy takie lunki. No dwa znalazłem. Jakbym tak trafił na tym wydarzeniu Wyspa Wraków te takie lunki, to spoko. No ale wcześniej była inna zamiana. Chciał y, wiosło i dulki, z tego co pamiętam. Tutaj możemy za jeden taki lunek się zamienić. No ale co mi to da? Nic mi nie da. Wolę na razie nie zamieniać się, bo te, jak te, te, te kierunki będą się trafiać często, to bez sensu, tak? A może przy następnym właśnie statku kupieckim będzie chciał co innego za tą kotwicę czy maszt. No bo zobaczcie, jak drogo. tysiąc pięćset monet chce. Tu tysiąc dwieście, to jest sporo. No dobra, nic nie zrobimy. Czekam na wydarzenie kolejne. Wyspa Wraków. No i zobaczymy. A, ale też mm, przy następnym statku kupieckim wam pokażę, że jest różnica. Że on nie chce tego samego właśnie za daną rzecz. No bo jak wcześniej byłem, to byłem przygotowany. Wiosła, dulki, że wymienię się za kotwicę i maszt. No ale widzicie, kurczę, no szkoda. Szkoda, szkoda. Nic tu nie zdziałamy. Bardzo drogo to chcę. No myślałem, że dzisiaj ulepszę statek, no ale może jutro, dobra. Wymieńmy się za wszystko, więcej nie ma. Okej. Ogólnie pokażę wam teraz zdjęcia, znaczy zdjęcia, zrobiłem sobie screeny, że co innego chciał za kotwicę i maszty. Dlatego byłem już przygotowany, <laughs> że uda mi się wymienić.
No i jak widzieliście na tych screenach, yy, bardziej mi się teraz opłacało, jakby miał takie, takie oferty. No ale co zrobić? Nic nie zrobimy. Ogólnie poczekamy sobie na to wydarzenie Wyspa Wraków i zobaczymy, co tym razem znajdziemy. Może kotwica się trafi? Ło, było super. Byłoby super, naprawdę. Mamy dwie części, jeszcze jedna część y, sejfu z miedzi. Resztę, resztę sobie ogarnę, a mechanizm zamka, no musimy poczekać. Pewnie y, nie, nie tak łatwo będzie to trafić w, u handlarza. Ale na spokojnie. Nie wszystko od razu. Y, jeszcze jedna sztuka deski mahoniowej. O nie, jak mało zabrakło. No i tak to wygląda. Dobra, idziemy zobaczyć, czy się pojawi. Dobra, pojawiło mi się to wydarzenie. Dziś w miarę szybko, powiem wam. Praktycznie od razu po statku kupieckim. No i dobra, i zobaczymy. Tak samo nic. Wydaje mi się, że po, bardzo podobnie jak wcześniej, no ale zobaczymy. No jak do, trafię dwa takie lunki, no to też spoko, bo te oferty też takie ma, gdzie on chce te takie lunki za tamte części. A i powiem wam, że drugi raz mam za mielizną to wydarzenie. A może dlatego, że to jest dla tych, co mają większy poziom statku, gdzie mają możliwość dalej pływać. Może to tak jest zrobione. No bo tutaj te części zdobywa się lepsze, tak? Na początku nie wiem, czy na te pierwsze poziomy, czy potrzebna jest na przykład kotwica, takielunek. Nie mam pojęcia. Okej, jest kolejny takielunek. Wydaje mi się, że jest to samo. No ale jak będzie, no nie wiem, powinni to też poprawić, wiecie. No ale ogólnie dzisiaj w ofercie on chciał praktycznie same takie lunki, więc spoko, ale też fajnie jakby można było trafić kotwicę, ale jak jest w, ale jak jest u handlarza, no to wiecie, może to nawet nie wypaść.
Okej, broń to samo. <laughs> Broń i mikstury. No i tutaj y, będzie też ten takielunek. Dobra broń, tylko długo ładuje ją. Długo, długo ładuje amunicję. Ale dostał. Pięknie. No i dobra, idziemy tylko tam jeszcze i tam będzie też ta skrzynia. Okej, to zabieramy. Jeszcze tu coś jest. Nic. No i okej, i to, to jest tutaj, tak? Nie, jeszcze nie. Wyżej, wyżej. Tak, o tam gdzie oni są. Gdzie ich grupka stoi. Nawet tak samo rozmieszczone. Ale skrzynia truposza chyba też tak samo jest. Okej, teraz mamy lepszą broń. Także tego... Kogo tam? Herszta? Rozwalimy szybciej. Czekajcie. O kurczę, gdzie to biegniesz? Ej, coś mi się zacięło. Herszt piratów, okej. Tak, to on. Ten z łuku, ten z broni. Co, ile mu H P zostało? dziewiętnaście. No i pięknie. To sobie weźmiemy. Mamy taki kierunek. To samo jest. O i znowu mnie zaatakował w tym samym miejscu. <laughs> To samo. No szkoda, szkoda. No ale dobra. Mam już trzy, to tam na coś starczy. No chyba, że będzie miał te oferty, które pokazywałem wam screeny. Byłoby lepiej, bo bym praktycznie na wszystko już się wymienił. Bo jeśli chodzi o wiosła i dulki, to mam trochę tego. W sumie najwięcej. Okej. Dobra. Także pomału będę wracał. Jeśli chodzi o aktualizację, to już będzie wszystko. No i dobra. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!